Zadaniem. Spośród poniższych zdań wybierz to, które jest poprawnie sformułowanym wnioskiem. Słuchajcie, jeżeli mamy mieć wniosek i to poprawnie sformułowane, to jeszcze pytanie, z czego ten wniosek ma wynikać. Czy on ma wynikać z celu, czy on ma wynikać z obserwacji, które popełniliśmy w danym doświadczeniu? To musimy zawsze pytanie sobie zadać. I teraz mamy na temat efektów energetycznych procesów rozpuszczania związków jonowych w wodzie, jaki można wyciągnąć na podstawie tego doświadczenia. Czyli wyciągamy wniosek na podstawie obserwacji. I zastanówmy się, co było tutaj obserwacją. Przeprowadzono doświadczenie, którym rejestrowano wartości temperatur podczas rozpuszczania wodorotlenku sodu, a następnie azotanu pięć amonu. Z racji, że nasz mózg nie widzi tak napisanych wzorów zazwyczaj, ja sobie je pozwolę tutaj zapisać, czyli mamy N A O H i mamy azotan pięć amonu, N H cztery N O trzy. Więc pierwsze co widzę, to widzę, że obydwa te związki mają budowę jonową. Wodorotlenki metali pierwszej i drugiej grupy budowa jonowa, sole budowa jonowa. Dobrze, i teraz widzę, że rozpuszczanie wodorotlenku sodu w wodzie powoduje, że w miarę upływu czasu temperatura rośnie, czyli wzrost temperatury. Tylko czego rośnie temperatura? Wartość temperatury roztworu, tak? Czyli roztwór, który tutaj powstaje podczas rozpuszczania, czyli zachodzi nam po prostu dysocjacja w wodzie. Piszemy sobie wodę, powstają nam jony Na plus i powstają nam jony O H minus, to podczas tego procesu ogrzewa nam się roztwór. Czyli to by oznaczało, że energia, która tutaj powstaje, jest wydzielana na zewnątrz i jest jednym z produktów. Dla takiego procesu mówimy wtedy, że jest delta H, czyli efekt energetyczny rozpuszczania takiego związku, jest mniejsze od zera, czyli jest to proces egzo, egzotermiczny. Dobrze, teraz analizujemy sobie drugą. Nasz e, octan amonu, on też będzie dysocjował, to jest świetnie rozpuszczalna sól. Powstają jony N H cztery plus plus jony N O trzy minus. Ale tutaj widzimy, że w miarę rozpuszczania stopniowo z czasem temperatura roztworu maleje. Jeżeli temperatura się obniża, to znaczy, że do tego procesu jest zużywana energia. Tak? Jest zużywana. Tak możemy w podstawowy sposób sobie to zrozumieć, czyli to by oznaczało, że jeżeli energia jest po stronie substratów, jest zużywana w procesie, to delta H, czyli efekt energetyczny tego procesu, jest większy od zera. I teraz dlaczego mówię, że tak możemy sobie to zrozumieć? Bo bym bardzo chciał, żebyście dobrze wiedzieli, że mm, efekt energetyczny rozpuszczania to efekt energetyczny dwóch procesów, które zachodzą. Czyli mogę sobie powiedzieć, że delta H rozpuszczania jest równy sumie dwóch energii. Energii jednej dodać energię drugą. I teraz kluczem jest to, żebyśmy wiedzieli, co która energia oznacza. A więc zajrzyjmy mikroskopowo do tego świata, co tu się dzieje. W momencie, gdy wrzucamy kryształ do wody o budowie jonowej, więc ten, niech to będzie kryształ o budowie jonowej, czyli tu jest plusik, minusik, minusik, plusik, tak? To cząsteczki wody zaczynają zbliżać się do tych kationów i anionów, zaczynają je ładnie otaczać. Proces otaczania, czyli tutaj wodorami będą się zbliżać do minusa, tak? E, czyli siap, siap, siap. Te kropeczki to są oczywiście atomy wodoru. Do plusa będą się zbliżać atomem tlenu. Wodory będą wtedy po drugiej stronie. Ten proces nazywamy procesem otaczania, czyli solwatacji. Solwatacja, jeżeli solwatują cząsteczki wody, nazywamy też hydratacją. I to jest proces, który powoduje wydzielenie się energii, ponieważ ruszamy cząsteczki wody w stronę przeciwnego jonu. Ten ruch to wywołanie energii, czyli energia solwatacji dodać energię potrzebną do rozerwania wiązań, bo teraz wyobraźcie sobie, że te kationy i aniony się odrywają od kryształu. Jeżeli one się odrywają od kryształu, spajało je wiązanie jonowe, to żeby je oderwać, trzeba pokonać energię wiązania jonowego. Czyli woda, zderzając się niejako z kationami i anionami podczas hydratacji, przekazuje energię swoją, swoją kinetyczną energię na jon. I teraz jeżeli dostatecznie dużo tej energii zostanie przekazane, to pokonamy oddziaływanie elektrostatyczne spajające jony i oderwiemy ten kation lub anion, czyli dodajemy jeszcze energię rozrywania wiązań. Rozrywania wiązań. Tak naprawdę powinniśmy powiedzieć oddziaływań jonowych. To byłoby nawet ładniejsze słowo. Ale nie tylko związki jonowe dysocjują, więc może powiedzmy oddział, roz, rozrywamy wiązania. Teraz te dwa procesy, jeden konsumuje energię, drugi ją wytwarza, tak? Czyli energia rozrywania wiązań jest mniejsza od zera czy większa? Większa od zera, ponieważ pochłania to nam ilość energii. Natomiast solwatacja wytwarza energię, więc energia jest mniejsza od zera. I czyli solwatacji jest ujemna, rozrywania wiązań jest dodatnia. I teraz suma tych dwóch energii pozwala nam określić, czy sumaryczny efekt procesu jest egzo czy endotermiczny. Tak jak tu, tu mamy egzo, tu mamy endo. Dobra, mamy tą wiedzę. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. To teraz można przejść do czytania wniosków. Czyli wracając do zadania, obserwacja była taka, że w jednym rośnie temperatura, w drugim maleje. Czyli tam, gdzie rośnie, pozwala mi stwierdzić, że tu jest proces egzotermiczny, a tu, gdzie maleje, jest proces endotermiczny. Taki wniosek mogę wyciągnąć tak na szybko, na podstawie przeczytania. Oczywiście wniosków można czasem wyciągnąć dużo więcej, ale skupmy się na tym, co zapisali w zadaniu, bo my nie mamy sami tutaj wyciągać, tylko mamy przeanalizować, które są poprawne, a które nie. A. Na podstawie wyników tego doświadczenia nie można wnioskować o efekcie cieplnym rozpuszcz... No jak to nie można? No hej! Przecież można, powiedzieliśmy egzo albo endo. Minus. Nie podoba nam się ta odpowiedź. B. Rozpuszczaniu związków jonowych w wodzie towarzyszy wydzielenie ciepła. Słuchajcie, no jest to jakby mm, poprawny wniosek, bo jak znamy całą deltę H, to oczywiście towarzyszy wydzielenie, bo zawsze solwatacja to wydzielenie, tak? Ale em, tu się nie pytamy o cząstkowość, tylko o całościowy efekt. No to całościowe jedne reakcje są egzo, drugie są endo, prawda? To nam wyszło z obserwacji, więc nie mogę powiedzieć, że każda jest egzo. Minus. C. Rozpuszczaniu związków jonowych w wodzie zawsze towarzyszy pochłonięcie ciepła. No to pomyślmy, czy zawsze jest pochłonięcie ciepła? No nie. No znowu patrzymy całościowo. Raz wydzielenie, raz pochłonięcie. Odpada. Słuchajcie, drogą dedukcji doszliśmy do tego, że poprawna musi być odpowiedź D. Rozpuszczeniu związków jonowych w wodzie może towarzyszyć wydzielenie lub pochłonięcie ciepła. I tak to zapamiętujemy. Sprawdźmy się jeszcze z odpowiedziami, czy dobrze myślimy. Dokładnie, odpowiedź jest taka sama, zadanie mamy rozwiązane. Myślę, że to nie jest zbyt trudne zadanie. Myślę, że jeżeli nowych rzeczy się nauczyłeś, nauczyłaś, to warto sobie zrobić teraz notatkę z tego. Opi- przewinąć ten filmik do początku i opisać te efekty energetyczne towarzyszące temu procesowi, żeby w takich zadaniach po prostu wiedzieć i rozumieć, jak myśleć. Myślę, że ten wstęp teoretyczny w zupełności Ci wystarczy. Więcej informacji oczywiście dowiesz się na studiach, ucząc się chemii. Jak to bywa z tymi procesami, dlaczego jest akurat egzo, dlaczego jest akurat endo, ale na poziom matury w zupełności wystarczy wiedza z tego zadania.